Witam w nowej porcji horrorowych newsów, a w środku m.in. komediohorror od Studia 24, mordercze pasożyty oraz zabójczy kangur. Zaczynamy. Bezkompromisowy horror Paternoster and the Mission of Light. W sieci ukazał się zwiastun niezależnego horroru Paternoster and the Mission of Light. Film opowiada historię Max, młodej ekspedientki w sklepie z płytami, która natrafia na rzadką płytę winylową i zostaje wciągnięta w świat hipisowskiej komuny z lat 70., która wydała tą płytę. Podróż do siedziby starzejącego się kultu kończy się wstrząsającym i makabrycznym przeżyciem dla Max i jej przyjaciół. Producenci filmu dokonali bezbudżetowego zamachu stanu, wcielając w życie ponurą wizję dzięki zespołowi wielokrotnie nagradzanych artystów zajmujących się praktycznymi efektami specjalnymi i zapadającą w pamięć klimatyczną ścieżką dźwiękową, która zanurzy widzów w świat narkotycznego terroru. Premiera jesienią 2024 roku. Polowanie na nocnej zmianie w Last Straw. Nocna zmiana w wiejskiej przydrożnej restauracji zamienia się we wstrząsające, napędzane wściekłością oblężenie w pełnometrażowym debiucie reżyserskim Alana Scotta Neala Last Straw. Film opowiada o młodej kelnerce samotnie pracującej na nocnej zmianie w wiejskiej przydrożnej restauracji, która musi walczyć o życie, gdyż zostaje napadnięta przez grupę zamaskowanych napastników. Nie mając do kogo się zwrócić po pomoc, musi zrobić wszystko, co w jej mocy, aby przetrwać noc, nawet jeśli będzie to oznaczało kontratak. Premiera 20 września. Mordercze pasożyty w Hellhole. W sieci pojawił się dość intrygujący zwiastun horroru Hellhole od studia The Addams Family, odpowiedzialnego za Hellbender i Where the Devil Roams, o tytule Hellhole, wypełniony klasycznymi efektami specjalnymi. W Hellhole dowodzona przez Amerykanów ekipa frackingu pracująca głęboko w serbskiej dziczy odkrywa coś niewyobrażalnego. Uśpionego, pasożytniczego potwora pogrzebanego głęboko w skale, który poszukuje idealnego żywiciela. Premiera 23 sierpnia na Shudder. Zmarł Charles Cyphers. W wieku 85 lat zmarł Charles Cyphers, aktor najbardziej znany z roli szeryfa Lecha Bracketta z Halloween Johna Carpentera. Cyphers zagrał także w drugiej części filmu o Michaelu Myersie, w Ataku na posterunek 13, Mgle, Życzeniu Śmierci 2, Myśliwskiej Krwi, a ostatnio powrócił do serii Halloween w filmie Halloween zabija.
Nowe straszydło Bagman. Informuję raczej z recenzenckiego obowiązku, bo nie wydaje mi się, aby wyszło z tego coś ciekawego, ale nadciąga kolejne generyczne straszydło od Lionsgate. Przez stulecia w różnych kulturach rodzice ostrzegali swoje dzieci przed legendarnym Bagmanem, który porywa niewinne dzieci i pakuje je do swojego obrzydliwego, gnijącego worka, by nigdy więcej nikt ich nie widział. Patrick McKee cudem uniknął takiego spotkania jako chłopiec, co pozostawiło mu trwałe blizny na całe dorosłe życie. Teraz dziecięcy dręczyciel Patricka powrócił, zagrażając bezpieczeństwu jego żony Kariny i syna Jake'a. Horror o tytule Bagman wkroczy do kina 20 września. Brutalny horror The Well. W sieci pojawił się zwiastun nowego włoskiego horroru w reżyserii Federico Zampagliona, w którym gwiazda drugiej części horroru Terrifier Lauren Lavera będzie walczyła o przetrwanie. W filmie zobaczymy młodą amerykańską restauratorkę dzieł sztuki, która w imieniu swojego ojca udaje się do odległej włoskiej wioski, aby przywrócić średniowiecznemu obrazowi dawną świetność. Na miejscu spotyka piękną, ale starzejącą się księżną i jej niespokojną młodą córkę, która ostrzega ją, że obraz jest przeklęty i że musi odejść, zanim padnie ofiarą złej czarownicy, która pije krew turystów, aby osiągnąć życie wieczne. Prócz Lavery miło będzie zobaczyć aktora Giovanniego Lombardo Radisa, znanego z włoskich kultowych horrorów jak Miasto żywej śmierci Fulciego, Dom na skraju Parku Deodato czy Kanibal Ferox Lenciego. Premiera 9 października. Nadciąga kangur zombie. W sieci pojawił się zwiastun horroru The Red z Michaelem Biehnem w roli głównej, opowiadający o starciu z kangurem zombie. The Red to pełnometrażowa kontynuacja krótkometrażowego filmu Ryana Coonana z 2014 roku o tytule Waterborne. The Red opowiada historię młodej policjantki Maddie, która jest zdeterminowana, by sprostać dziedzictwu zmarłego ojca. Jej odwaga zostaje wystawiona na próbę, gdy miejscowi zostają brutalnie rozszarpani na strzępy przez Ripiego, kangura zombie. Gdy nieumarła bestia zostawia za sobą ślad rzezi, Maddie z pomocą ekscentrycznego wujka Schmidtiego i ciotki Donny musi wyruszyć na bitwę o najwyższą stawkę, aby uratować miasto. Premiera 31 października. Samara Weaving w survival horrorze Azrael.
Znana z filmu Ready or Not i Krzyku 6 Samara Weaving przewodzi obsadzie nadchodzącego filmu Azrael od scenarzysty Simona Barretta, odpowiedzialnego za Gościa i You're Next. Film opowiada o świecie niemej, religijnej społeczności kierowanej przez kobietę, która poluje na młodą bohaterkę zbiegłą z więzienia. Ponownie schwytana przez bezwzględnych przywódców, Azrael ma zostać poświęcona, aby uspokoić starożytne zło, które mieszka głęboko w otaczającej dziczy. Jednak nie cofnie się przed niczym, aby zapewnić sobie wolność i przetrwanie. Premiera 27 września. Komediohorror od studia A24. W sieci pojawił się zwiastun filmu traktującego o tak zwanym milenijnym bugu, który miał się wydarzyć na przełomie XX i XXI wieku. Film pod tytułem Y2K to katastroficzna komedia, w której technologia wymyka się spod kontroli. Film został wyprodukowany przez studio A24, a napisany i wyreżyserowany został przez komika Kyle'a Mooneya. Jednym z producentów został Jonah Hill. Akcja filmu rozgrywa się w ostatnią noc 1999 roku, podczas której dwóch uczniów liceum wpada na imprezę sylwestrową, na której będą walczyć o życie. Premiera 6 grudnia. Subskrybuj ten kanał po więcej horrorowych newsów, daj kciuka w górę, jeśli seria Ci się podoba, a teraz zapraszam na mój kolejny materiał. Do zobaczenia.